Dobra panowie, klasycznie kółko i krzyżyk. Lecimy.
Uuu, BVB i Bayer, niech to będzie, nie wiem kto. Southampton i City, Shea Charles.
Okej.
O kurczę, BVB City Akanji.
Tak, oczywiście.
Okej.
Wolfsburg i City, De Bruyne.
BVB Bayer Brandt.
Mhm.
Kurde, tak. Lech i BVB, Robert Lewandowski.
Ładnie.
Bayer i Święci. O kurde, czekaj, ktoś tam był przecież.
Uhuhu.
Adam?
Lech i Southampton, Jan Bednarek.
Polski wątek.
Kamiński Jakub.
Tak!
Kamiński.
<laughs> Już chciałem zamykać. Ojej. Wolfsburg i Bayer Leverkusen. Tu nie wiem. Southampton i Bayer Leverkusen. O kurde. Southampton i Bayer.
No,
Kurde, no nie wiem, no.
do odgadnięcia, ale nie jest to proste.
Bayer, Southampton.
Polski wątek się pojawia też tutaj.
Mogę? Teraz ja?
No.
No tutaj będzie Schürrle.
No tak. I Southampton, Bayer. Ojej. Polski wątek mówisz? Już nie wiem, czy tu, tak?
Krzynówek był, Wolfsburg Bayern.
Aha, o to ci chodziło. No to Southampton, Bayer będzie problem. Nie wiem. Podaj.
NT inicjały.
Nathan Tella?
Tak, Nathan Tella.
Nathan Tella, oczywiście.
Brawo.
A, brawo, Krzywy.
Było ciężko i mało przyjemnie.
Ale przyjemnie będzie na pewno na obozach piłkarskich Draft Camp Football organizowanych dla adeptów piłki nożnej. Roczniki 2009 do 2012. Jeżeli jesteście zainteresowani albo macie kogoś takiego, kto mógłby być, znajdźcie informacje w sieci.
Zapraszamy.